Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale PanPoletko. W dzisiejszym materiale przedstawimy wyniki plonowań wszystkich z doświadczeń. Zapraszam do oglądania. W ostatnim odcinku na kanale PanPoletko mogliście zobaczyć materiał ze zbiorów wszystkich doświadczeń. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Na końcu tego filmu będzie link, który przeniesie Was do tego odcinka. A dzisiaj opracowałem dla Was zestawienie wszystkich wyników z wszystkich naszych doświadczeń i będę próbował pokazać Wam, jak te wyniki się przedstawiają oraz one są sporządzone w formie tabeli i pokażę Wam, jak odczytywać wyniki z tej tabeli i co nam wyszło. Jeżeli chodzi o kolejny rok badań, to będzie. Tutaj w przybitkach widzicie właśnie odbyły się zasiewy nowych doświadczeń na sezon 2025-2026. Także nie musicie się martwić. Wyniki będą też najprawdopodobniej w grudniu za rok. Będziemy kontynuować te same doświadczenia co w tym roku, ponieważ musimy mieć chociaż przynajmniej dwuletni cykl badań, żeby się upewnić, czy ten rok był wyjątkowy dla jakiegoś preparatu i sprzyjał jego zastosowaniu, czy po prostu może przy 2 latach będziemy mieli pewność, że dany preparat niekoniecznie sprawdza się w podnoszeniu plonów czy zysków materialnych. Jeżeli chodzi o stanowisko, jest to pole, można powiedzieć, przy miedzy. Niestety pole jest troszkę mniejsze niż w tamtym roku, także na pewno nie będziemy mogli zwiększyć o nowe doświadczenia, a najprawdopodobniej będę musiał zrezygnować z kilku doświadczeń, ponieważ niestety nie ma warunków, żeby przeprowadzać doświadczenia, bo potrzebne są naprawdę duży areał w jednolitym kawałku. Kończąc ten przydługawy wstęp, pokażę Wam tutaj plik, który udało mi się stworzyć, aby Wam pokazać wyniki całorocznej pracy z tymi poletkami i jak to wygląda, jeżeli chodzi o opłacalność każdego z produktów. Zanim zaczniemy analizę wszystkich danych, to zachęcam. W opisie tego filmu jest link do pobrania właśnie tego pliku PDF. Najlepiej, jeżeli sobie go wydrukujecie i podczas omawiania tego materiału będziecie sobie mogli tam zaznaczać długopisem, czy skreślać, podkreślać, swoje uwagi tam wpisać w międzyczasie.
Mam nadzieję, że wszyscy sobie pobrali już ten plik. I tutaj przejdziemy do analizy. Tutaj jest strona tytułowa. Autorami tego artykułu jestem ja, czyli Wojciech Żłobicki oraz pani Magdalena Serafin-Andrzejewska z Instytutu Agroekologii i Produkcji Roślinnej Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Także ten tekst tutaj, który teraz tu widzicie, należy do pani Magdaleny. Zachęcam sobie do przeczytania na spokojnie tego tekstu. Tutaj mamy opis właśnie odmiany KWS Keitum, która należy do grupy pszenic C na K. Odmiana ta doskonale nadaje się na wypieki ciastek oraz słodowanie. I tutaj mamy bardzo opisane całe nasze doświadczenie z różnymi wariantami doświadczeń, także tutaj jest bardzo fachowy tekst, taki jak na pracę badawczą przystało. No tutaj w dalszej części zobaczycie, co ja stworzyłem. No niestety nie wygląda to już tak ładnie jak u pani Magdaleny. Zachęcam tutaj sobie do przeczytania. Tutaj jest cały opis danej odmiany, zawartości w białko, w gluten, jakie są odmiany pszenic. Jeżeli chodzi o według przyjętych norm zawartości glutenu. I tutaj mamy też opisane, co w jakim stopniu wpłynęło na gęstość ziarna, na jego zawartość w gluten właśnie. Także tutaj jest, zachęcam do przeczytania tego całego artykułu. I jedna z bardzo istotnych rzeczy, że należy wziąć pod uwagę, że otrzymane wyniki są wynikami jednorocznymi. Badania powinny być kontynuowane, aby uzyskać wyniki rzetelne i jednoznaczne. Także to, co tutaj zobaczycie, to jest tylko wynik z jednego roku. Tak jak wspomniałem na początku, musimy mieć dwuletni cykl badań, żeby te badania naprawdę miały sens. Jeżeli chodzi o dokumentację doświadczenia, tutaj mamy dane, jeżeli ktoś by chciał się bardzo zagłębić, tutaj mamy cały opis, miejscowość, tutaj dane powierzchni poletka, rodzaj gleby, nawożenie. Tutaj mamy przebieg wegetacji, siew, wschody. Nawożenie, jakie zostało zastosowane, jeżeli kogoś by to interesowało. Zabiegi ochrony roślin, jakie było na wszystkich poletkach jednakowe. Tutaj oczywiście, jeżeli mamy regulator i mamy kombinację z regulatorem, to niżej będzie opisane, no ale oczywiście tutaj nie poszło te dwa rodzaje środków, jeżeli tutaj mówimy o kombinacji z Medaxem, ale to myślę, że to jest zrozumiałe. Dla większości po prostu są to przyjęte zabiegi.
Tutaj też bardzo ważny wykres przebiegu pogody w okresie wegetacji. Tutaj mamy średnią temperaturę w dekadzie. Tu też te kartki sobie należy dobrze przeanalizować, bo tutaj mamy widoczne spadki. Tutaj też jest taki okres niższych temperatur, który przypada właśnie na maj. Także jeżeli będziemy analizować skuteczność zabiegu T2, też musimy to wziąć pod uwagę, że tutaj ten rozwój tych chorób w tym okresie tutaj też mogło być, nie był i tak intensywny. Drugą rzeczą właśnie bardzo istotną w przebiegu wegetacji jest suma opadów. Tutaj mamy podział na każdą dekadę, zaczynając od września drugiej dekady. Tutaj mamy właśnie tą powódź, 208 litrów nam spadło, to nawet w przeciągu to było 2 czy 3 dni. No i można zobaczyć, jak to wygląda na przestrzeni całego okresu wegetacji, gdzie nigdzie przez każdą z dekad nie przekroczyło to nawet 50 mm na metr kwadratowy. Tutaj mamy bardzo długi okres, gdzie tych opadów praktycznie nie było, czyli od stycznia drugiej dekady aż do pierwszej dekady marca. Tutaj można powiedzieć o minimalnej liczbie opadów. Tutaj dopiero większe opady w naszym rejonie, no bo nasz rejon jest jeszcze, można tak powiedzieć, że przychodzi deszcz w odpowiednim momencie. On tutaj przypada właśnie na trzecią dekadę maja i tutaj możemy mówić o właśnie zasileniu. Można powiedzieć, że to była nasza już taka ostatni moment, żeby te plony uratować. Tutaj przechodzimy do planu poletek. Jeżeli chodzi o plan poletek, tutaj mamy zobrazowane każde poletko, jak zostało wysiane. Jeżeli tutaj mówimy o kombinacji, czyli mamy pierwszą kombinację i ona jest w trzech powtórzeniach. Na poletku numer 1, 12 i 15. I tutaj możemy sobie sprawdzić na poletku pierwszym jest TerraSorb, na poletku 12 jest TerraSorb, na poletku 15 jest TerraSorb. I teraz tak, generalnie to jest podział na kwatery, na powtórzenia, można to powiedzieć. I tutaj tak mamy pierwsze powtórzenie od 1 do 6 poletko, później mamy od 7 do 12. To mamy drugie powtórzenie i później od 13 do 18 mamy trzecie powtórzenie. Jeżeli będziemy analizować wyniki, niektóre źródła podają zazwyczaj średnią z tych trzech powtórzeń. Ja, żeby te wyniki bardziej Wam zobrazować, nie robiłem średniej, tylko analizowałem pierwsze powtórzenie, czyli tu mamy 6 różnych preparatów i analizowałem każdy wynik Na podstawie jednego powtórzenia, później drugiego i trzeciego. I tutaj jeżeli porównujemy każdy z powtórzeń, mamy bardzo te poletka blisko siebie. Tak naprawdę one są przy miedzy, można tak powiedzieć, każde poletko. Jeżeli analizujemy średnią z tych trzech powtórzeń, czyli na przykład TerraSorb, który jest tutaj na pierwszym poletku, no to już jest daleki dystans, żeby go porównać z mikro podstawą, tak? I tutaj jeżeli przyjdziemy nam zmienność glebowa, no to nie ma sensu analizowania tego powtórzenia z tym. Także analizujemy jedno powtórzenie i te wszystkie preparaty porównujemy tylko w jednym powtórzeniu, później w drugim i następnie w trzecim. Tutaj jeszcze chciałem zaznaczyć, że na poletkach 40, 41, 42 tutaj na tym polu występuje zmienność glebowa, także te wyniki na tych trzech poletkach no, trochę odbiegają od norm i możecie po prostu nie brać ich pod uwagę, ale robię to sumiennie, także wszystkie wyniki będą pokazane. Tutaj przy kombinacji numer 6 były pobierane próbki gleby, zawożone do OSHR-u w Opolu w tym przypadku i wrzucone do aplikacji Internav, która pomaga rolnikom z doborem nawożenia i właśnie też nawożenia mikroelementów. I po wrzuceniu tych wyników otrzymałem, że pszenica nasza, jeżeli chodzi o mikroelement, czyli bor w tym przypadku, jest potrzebna. No i do zastosowania dolistnego. I tutaj się dostosowałem do tego opisu. I tutaj w tym opisie było 1 litr boru na hektar zabiegu T1 oraz Adop, w tym przypadku to było Adop bor i Adop miedź w ilościach 1 litr oraz 1,5. Bo tutaj mangan był zbędny, czyli nie zastosowany został, cynk został też niezastosowany i żelazo też nie zostało zastosowane. CU było potrzebne i zastosowano dolistnie. I tutaj mamy pierwszą tabelkę, jeżeli chodzi o plonowanie, plony i opłacalność aminokwasów i mikronawozów. Pierwsze to jest właśnie opisane tych 6 produktów i w każdej tabeli jest to jakby nasze zero. W tym przypadku naszym zerem jest brak zastosowania mikroelementów, nie wydaliśmy na to ani złotówki. I tutaj właśnie porównujemy to wszystko do zera, bo nie mamy ani korzyści z zastosowania tego, ani nie mamy strat. Także to jest nasza, tak jakby można powiedzieć, kontrola pośród 6 naszych kombinacji. I tutaj mamy każdą opisaną kombinację oraz dawkę, która została zastosowana. Należy pamiętać, że to zastosowałem tylko raz w fazie T1.
I tutaj mamy kilogramy z poletka, jakie otrzymaliśmy w pierwszym powtórzeniu. Także mówię, analizujemy zawsze tylko jedno powtórzenie osobno i patrzymy, który tu wynik był najwyższy. Tutaj w tym przypadku to było 289 kg z poletka. Później analizujemy drugie powtórzenie i w drugim powtórzeniu również 281 kg z poletka uzyskał Agrosorb Folium i w trzecim powtórzeniu najwyżej również był Agrosorb Folium. Jak widzicie, jakbyśmy zsumowali, to nie zawsze te wyniki są równe. I tutaj mamy fajne właśnie to, co mówiłem przed chwilą, że w pierwszym powtórzeniu plon był na poziomie 289 kg, a na trzecim powtórzeniu już tylko 274. Także bardzo duża różnica, ale mówię, to mogło wynikać właśnie z zasobności na danym właśnie obszarze, dlatego musimy porównywać zawsze powtórzeniami, a nie średnią. Tutaj mamy przybliżone koszty zabiegów. Koszty zabiegów brałem z internetu, ze strony, już nie pamiętam, ale dla roślin chyba, ale to mniej więcej możecie sobie sami znaleźć. To są mniej więcej podobne wartości. I teraz tak. Plon z hektara, tutaj po przeliczeniu z poletek, to jakie dały plony w przypadku. Jeżeli chodzi o plon z hektara, to nie sugerowałbym się, bo to są poletka doświadczalne, tam nie ma ani ścieżek technologicznych, zawsze jest brany na całą szerokość headeru, nawet może trochę szerzej, no bo to są nagarniacze. Także tutaj, co by nie było, to nie jest aż tak istotne, czy to dało 11 ton, czy 10 ton. No wiadomo, między sobą można to porównywać, ale najważniejszą moim zdaniem tabelą jest tutaj przychody po odjęciu kosztów zabiegu. I tutaj mamy na przykład w pierwszym powtórzeniu przychody, jakie nam dały, a tutaj jest tabela po odjęciu tych kosztów, czyli właśnie te 63 zł na przykład w przypadku Terrasorbu, bo ten zabieg tyle kosztował, czy 57 w przypadku Agrosorb Folium, czy na przykład 0, bo nie dawaliśmy nic. I teraz tak, tutaj właśnie fajnie widać, że przy zastosowaniu Terrasorb w porównaniu z naszym brakiem jakiegokolwiek zabiegu, to jesteśmy stratni 145 zł, ponieważ plon, tutaj możemy zobaczyć, był nawet wyższy, jeżeli chodzi o braku zastosowań. No oczywiście doszły nam koszty zabiegu, no dlatego tak jakby można powiedzieć, zastosowanie Terrasorbu na tym poletku nie było opłacalne.
Tutaj mamy teraz Agrosorb Folium i tu w przypadku Agrosorb Folium w każdym z trzech powtórzeń jesteśmy, można powiedzieć, na plusie, bo w tym powtórzeniu byliśmy 366 zł, jeżeli chodzi o hektar, czyli jak mamy hektar po zastosowaniu Agrosorb Folium byśmy byli 366 zł na plusie, w drugim powtórzeniu 229 zł na plusie i w trzecim powtórzeniu 137 zł na plusie. Także ja tutaj nie namawiam nikogo, ale musicie sami sobie interpretować te wyniki. Tutaj mam następny preparat Quantis. W pierwszym powtórzeniu na minusie, w drugim powtórzeniu można powiedzieć na 0 i w trzecim powtórzeniu na minusie. Tutaj bez nawożenia, czyli bez żadnych nakładów, czyli to jest nasza kontrola. Mikropodstawa, tutaj zastosowałem produkt Yara Vitagrami Trel w dawce 1,5 litra. Jest to bardzo, jeżeli chodzi o nawóz dolistny, dosyć bogaty w wszystkie mikroelementy. No i w pierwszym powtórzeniu okazało się, że on był zbędny. W drugim powtórzeniu wyszliśmy na minimalny plus, czyli 14 zł zaoszczędziliśmy. I w trzecim powtórzeniu również wyszliśmy na plus 60 zł. Mikro dopasowane, czyli po analizie gleby i wrzuceniu to do programu Internav. W pierwszym powtórzeniu jesteśmy na minusie, bo koszt zabiegu był 43 zł, to jesteśmy 52 zł na plusie, czyli można powiedzieć, że nie dało to wyższego plonu. W drugim przypadku również i w trzecim przypadku również. Przechodzimy do drugiej tabeli, plon i opłacalność regulatora wzrostu. I tutaj mamy dwa regulatory zastosowane w fazie T1, czyli Medax Max w dawce pół kilograma na hektar oraz Modus w dawce 0,2 litra na hektar. I porównywaliśmy to do znanej właśnie mieszaniny, czyli Stabilan 1 litr na hektar oraz Modus 0,3 litra na hektar. I tutaj fajnie widać właśnie, że praktycznie nie ma tutaj różnicy w plonowaniu. W każdym z trzech tych tutaj przykładów jesteśmy, tutaj jest pół kilo różnicy, tutaj również jest pół kilo różnicy, no tutaj jest troszkę, troszkę więcej. Koszt za zabiegu to jest 140 zł i 60 zł. Także tutaj mówimy tutaj o znaczącej różnicy. No i oczywiście to jest nasza kontrola, bo tutaj jest ta mieszanina jest najbardziej popularna wśród rolników, czyli zrobiłem ją kontrolę. No i w porównaniu do kontroli to w przypadku Medaxa na hektarze jesteśmy 100 zł w plecy, później jesteśmy 196 zł stratni i kolejny raz 100 zł. Czyli można powiedzieć, tutaj te dwie próby bardzo fajnie pokazują na to, że był plon identyczny.
jak w przypadku Stabilanu. No a oczywiście koszt zabiegu był wyższy. Także w tym roku zastosowanie Stabilanu czy Medaxa dały ten sam plon, jednak koszt samego zabiegu był wyższy i to decydowało o tym, że opłacalność była na korzyść Stabilanu i Modusa. Trzecia tabela przedstawia plon i opłacalność fungicydów T2. I tutaj mamy bez zabiegu T2, czyli żaden fungicyd nie był zastosowany. W drugim powtórzeniu, w drugiej kombinacji był Elatus Era w dawce 1 litr i trzecia kombinacja Virtuos Pro w dawce 1 litr. Tutaj jeżeli chodzi o plonowanie, możemy sobie porównać, który z produktów lepiej plonował w każdych z trzech powtórzeń. Tutaj mamy oczywiście cenę tego zastosowania. Oczywiście bez T2 koszt zabiegu był zerowy. Elatus Era 265 zł i Virtuos Pro 165 zł. I tutaj porównujemy to oczywiście do naszej bez zabiegu T2, bo nie wydaliśmy na to nic. No i teraz w przypadku Elatusa Era plon był minimalnie, tutaj widzimy 2 kg wyższy z poletka, no ale koszt tego Elatusa jest wysoki, więc tak naprawdę stracimy na tym, że zastosujemy tak drogi środek. W przypadku Virtuosa Pro jesteśmy 19 zł w pierwszym powtórzeniu na plus. W drugim powtórzeniu tutaj Elatus Era trochę odrobił, bo plon już jest znacznie wyższy. No ale niestety dalej jest bardzo drogi ten środek, no i niekoniecznie było to uzasadnione i opłacalne w naszym przypadku. Virtuos Pro też w większym minusie. No i oraz trzecie powtórzenie również tutaj mam zanotowane spadki w przypadku zabiegu bez zabiegu T2. Oczywiście zabieg T2 w tym roku też był specyficzny, tak jak właśnie musicie sobie przeanalizować przebieg pogody. Niska temperatura w maju, mało opadów, jeżeli chodzi można powiedzieć od stycznia, także wilgotność gleby też ma na to znaczenie. Także musicie sobie przeanalizować, nie każdy rok będzie taki jak ten oczywiście. Tabela czwarta, plony i opłacalność zabiegu T3. Tutaj pierwszy zabieg to był tebukonazol i metkonazol w dawce 0,5-0,5. Trzeci to był bez zabiegu T3 i na trzeci zabieg melasa plus tebukonazol pół litra na hektar. I tutaj mamy w pierwszym powtórzeniu plonowanie, w drugim powtórzeniu plonowanie i trzecie powtórzenie. Tutaj wystąpiła ta zmienność, dlatego te wartości są już dużo niższe i też mogą być rozbieżności. Także jeżeli chodzi o trzecie powtórzenie, może nie bierzcie do końca tego tak Do analizy, no ponieważ nie powiem Wam na 100%, jak ta zmienność glebowa przebiegała. Czy na jednym poletku było właśnie więcej piasku, czy może na drugim, czy na trzecim. Nie jestem w stanie tego Wam przedstawić, tylko mówię właśnie, że taka zmienność wystąpiła. No i tutaj mamy koszt zabiegu, tutaj 70 zł, tu 30 zł, tu oczywiście 0, bo nie było nic zastosowane. No i w każdym z tym zabiegów tutaj na minusie, tu na plusie. No każdy tutaj musi stwierdzić sam. Nie chcę tutaj wyciągać wniosków, bo ja nie jestem osobą bezstronną. Ja tylko przedstawiam Wam wyniki, Wy musicie je sami przeanalizować i czy w Waszym gospodarstwie warto właśnie zastosować ten środek, czy może właśnie nie warto. I przechodzimy do ostatniej naszej tabeli, czyli wyniki prób laboratoryjnych. Jeżeli chodzi o próby, to one zostały pobrane jako próba zbiorcza, czyli po troszkę z każdego powtórzenia i zostały zmieszane i poddane analizie. I tutaj mamy wszystkie nasze już kombinacje i tutaj każdy sobie może przeanalizować. Tutaj mamy w pierwszej tabeli wilgotność ziarna podczas analizy. Tutaj mamy gęstości, jakie otrzymaliśmy po zastosowaniu tych preparatów. Tutaj mamy białko, które preparaty wpłynęły na podwyższenie białka, które tutaj nie miały wpływu. Tutaj mamy zawartości glutenu oraz liczby opadania. Mam nadzieję, że ta tabela też również Wam będzie przydatna. I tutaj przechodzimy do pustej kartki, a ta pusta kartka jest dla Was. Tutaj możecie sobie różne uwagi, jakie tutaj po przeanalizowaniu tych wszystkich tabel zauważyliście. Róbcie sobie notatki, analizujcie te wyniki, wyciągajcie wnioski. Mam nadzieję, że udało Wam się wszystkim dotrwać do tego momentu. No zdaję sobie sprawę, że tutaj mówienie o tych wynikach i analizowanie nie jest niczym przyjemnym albo jakimś rozrywkowym, ale mamy już to za sobą, każdy tutaj może sobie pobrać ten plik i według swojego uznania go tam analizować, wyciągać wnioski. Wszystko jest po to robione, żeby wyciągnąć z tego rolnictwa jak największą opłacalność. Każdy wie, w jakich czasach przyszło nam gospodarzyć. I chciałbym pomóc każdemu z rolników, żeby nie natknęli się na produkty, które tak naprawdę zwiększają koszt takiej produkcji, a niekoniecznie opłacalność.
Także mam nadzieję, że niektórym Wam udało mi się pomóc. Przedstawiłem te wyniki najbardziej rzetelnie jak się da. Nic tutaj nie było manipulowane, zmieniane. Takie wyniki, które były otrzymane z pola, zostały tutaj przypisane. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego formatu. Każdy komentarz jest dla mnie ważny, ponieważ te doświadczenia są dla Was. Ja też wyciągam oczywiście z nich własną wiedzę, no ale mogę się z Wami nią podzielić. Jest łatwiej mi robić materiały, jeżeli wiem, że ktoś to ogląda i ktoś z tego korzysta. Mamy okres świąteczny, ale niestety ja jestem słaby w życzenia, także będę Wam życzył tylko wszystkiego najlepszego i zdrowych, spokojnych świąt. Trzymajcie się i do zobaczenia w nowym sezonie i w nowych odcinkach Pana Poletko. Pozdrawiam.